Krystian Wieczorek zegna się z M milosc. Andrzej Budzynski zaginie. Krystian Wieczorek od blisko 19 lat jest związany z serialem M jak milosc. Zreszta nie tylko sluzbowo. Zdobywca tytułu Viva Najpiekniejszy 2012 na planie telenoweli zakochał się w swojej zonie, Marii Szafirskiej. Po romantycznym slubie w malym kościółku na Podlasiu i miesiacu miodowym na greckiej wyspie Cefaloni. Zamieszkali razem w lofcie aktora w Łodzi. 2 lata po slubie na świat przyszła ich córka, Aniela. Nie wszyscy wróżyli Wieczorkowi i Szafirskiej świetlana przyszłość. Ze względu na dzielaca ich 16-letnia różnicę wieku. Dużo gorzej wiedzie się bohaterowi granemu przez Wieczorka w serialu M jak milosc. Dopiero co toczyli o niego regularna wojnę dwie zakochane kobiety, a teraz scenarzyści wysylają Andrzeja Budzyńskiego na prawdziwa wojnę. Uczuciowa bitwę, o względy granego przez Wieczorka Andrzeja, wygrała ostatecznie Magda Marszalek, w która od lat wciela się Anna Mucha. Jednak była kochanka Julia Malicka, w tej roli Maria Chodorowska, ciągle troszczy się o niego, ale z daleka. To właśnie ona podsłucha, w 1780 odcinku, rozmowę w kancelarii Adama Janity, z której wynika, że Budzyński zaginął w Ukrainie. Wybrał się tam w poszukiwaniu bliskich malej Nadii, która Magda odnalazła w lesie. Niestety, jak wynika z podsłuchanej przed Julię rozmowy, autokar, którym jechał, uległ wypadkowi, w wyniku którego śmierć poniosło kilku pasażerów. Zmobilizowany przez Julię Kamil Gryc, grany przez Marcina Bosaka, spakuje kilka najpotrzebniejszych rzeczy i wyruszy do Ukrainy na poszukiwania przyjaciela, wbrew protestom żony i córki. Pełen emocji odcinek zostanie wyemitowany 13 lutego. Myślicie, że w tak dramatyczny sposób Krystian Wieczorek po 19 latach pożegna się z produkcją?